A już nie.
Wyłazić. Psy, chodźcie tu. <laughs> Aria leży.
Już nie może.
No.
Milka atakuje. Ale Aria nie popuszcza.
Pokazuj tyłka do kamery. Aria, wstawaj, walcz o swoje.
Bardzo
Buzi. Buzi, buzi.
Tak.
Od buzi.
Jakie macho. Potem powiem mój pomysł. Magda. Wiktoria ma good idea. Co? Wiem, że nagrywasz. Tak, nagrywa Magda. Obok niej siedzi Martyna.
Yeah.
Odezwij się, Martyna.
To ja, Magda.
Iu, iu.
Pomachaj. I Wiki.
A, trochę Jej. Nie, pieski. I jeszcze mój
Nie, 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 nie! Nie mówię do mnie!
Tak. Wstydzący się wszystkich mój młodszy brat Kacper.
Nie, usuń to, usuń to!
Nie. Nie, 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 cicho bądź, już się nie odzywaj.
Jeśli nie chcesz utajemnić swojej tożsamości.
Gryzę.
Dobra, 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 dobra.
Walka się.
Zamknąć mordki.
MMA się na nowo zaczyna.
MMA. MMA się zaczyna.
Nie, Kuba idzie. Nie, nie idzie.
Milka?
Milka?
Mam pytanie, co ty robisz?
Żeby Aria się poddała.
Ej, one są podobne do tego dywanu, nie?
Nie. <laughs> No, mój dywan jest brudny, bo mała.
W lustrze najlepiej to wygląda.
No. O nie! No dobrze, że tu nie wlazł. Ej, zabierz! Moja skarpeta. <laughs> Zabierz dupę z mojego plecaka!
Tak, na pewno wszyscy rozpoznają nas po skarpetkach. Chwalimy się skarpetami.
<laughs> Powiem, że aż się pochwalę, że mam skarpetki Wiktorii.
Ja mam niestety różowe. Wiktorii.
Tak, to są młodego, a ja mam skarpetki Wiktorii. Oh yeah.
A to są skarpetki moje.
No dobra, dobra, dosyć to ma.
Jeżeli chodzi <laughs> o skarpetki.
Wariuję.
Wiki ma różowe. Fuck yeah.
Niestety. No ale takie były.
Good idea.
Takie kontrastowe z tym białym sobie.
Dobra, bo to już
Młody!
Dobra.
Ile to już trwa?
3 minuty.
A to już się żegnamy. Cześć!
Pa, pa.
Narka!
Łapki w górę!
I łapki w górę!